Dobra, no to graj kurwa taktyczne i chuj.
Go guys, let's win.
Dobra, to lecimy, jedziemy kurwa, C Z K. Kurwa i dwa... O kurwa, nie mogę kupić, ja pierdolę. Jebać biedę, gramy. Gramy fulla chłopaki. To ma pakę. Lecimy dół, bo mam C Z. Go B!
Ty, na, na, pe na pewno ciebie nie rozumiem.
Ja pierdolę, ono, dobra.
Okay.
Okej.
<laughs> Dobra, chuj wam w dupę wbijam. Wbijam na krótko czysto, gips czysty.
Ja smokuję.
Bombsite czysty w ogóle. Na długim, na długim jest, na długim. Kurwa, w- o kurwa, nie to co trzeba rzuciłem.
Zesmokowany.
Yy, plec nam wbijałem.
Tak, tak.
Kurwa, jeden tu jest. Idzie od gipsu.
Dobra, i chuj ci w dupę. Teraz muszę pistolet pod tobie szmato podnieść, bo mam pięć naboi.
No.
Ty kurwa, ty nie masz pistoleta. Ty potrzebuję pistolet, Easy. Czy możesz mi pożyczyć? Jakiś?
Ty wiesz co, nie mogę.
Ty kurwa, ostatnim nabojem go zabiłem, ja pierdolę. Cześć baza, zginąłem.
Nice.
Nice.
Wow.
Ładnie, w, w ogóle pięć naboi kurde miałem, cholera.
O kurwa, rzeziówka.
Dobra, gramy fulla, no i nie ma innego wyjścia.
Rush B again?
Ej, wiesz co, teraz w ogóle za, za godzinę muszę się wyrobić, bo muszę zdążyć na mecz Polski z Serbią gramy.
O kurde, ale to co, w piłkę nożną czy co?
No kurwa, w piłkę nożną.
No chuj wie w ogóle, ja nie interesuję za bardzo mnie to tak teraz.
No C S G O.
Tak? O kurwa!
Ja idę tunelami do niej.
Ty, a właśnie wczoraj, są teraz rozgrywki właśnie ten. Nie wiedziałem czy... Ja pierdolę, jeszcze ktoś mi pisze.
Dobra, dół czysty. Słyszałem właśnie.
O ty kurwo! Wypierdalaj mi stąd. Tam jest sukinsyny są.
Próbowałem przeskanować.
Weź skanuj tam przez ten, przez bok. Czekaj.
Ja mam granat, nie mam.
Plant.
Nie.
Nie wiem, czy ja w ogóle w dobrym miejscu skanuję, ale chuj mi w dupę, nie? No kurde, nie blokuj mnie! Góra, góra. Dostał. Plecy, plecy, plecy! Behind guy.
O kurwa.
O kurwa, żeś zagrał teraz. Nice. Oj chuj. Ja pierdolę Easy, co ty kurwa robisz? Nie, ty kurwa, ej, weź ty kurwa lepiej. Weź ty kurwa lepiej. Ja pierdolę, Easy, kurwa.
O kurwa. Kurwa, kaczor mi cały czas połkuje i nie słyszę nic. Ja pierdolę.
No i chuj ci w dupę, no. Nie, twoja wina to była, nie ugrałeś. Nie ugrałeś.
Uj, dobra.
Nie ugrałeś, nie, nie oszukujmy się. Ja ubiłem dwóch i, i co? Nie jednego, dobra, jednego systemu miałem.
Może żebym zeskanował jednego i chuj.
Ja.
Why didn't you put the bomb?
Go A. No i kurwa.
We can do it.
Don't step, please.
We have bot.
Ja pierdolę. O jebnę zaraz tego zielonego. Zabiję go w chuj.
Crazy, man.
To jest kurwa akcja ninja, pięciu chłopa kurwa. Dobra, dawaj easy, biegnij. Mam dwanaście naboi easy. Dajemy, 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 dajemy.
E, zatrzymaj.
Dajemy, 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 dajemy. Skąd, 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 skąd? Dajcie mi kurde jakąś broń. Dajcie, dajcie mi, te, dajcie mi tego auga. Wydupcaj, wydupcaj, plantuj to. Ja pierdolę, jest, siadło. Ej kurwa, co jest? Ping, sto, o kurwa. Dobra. Wypiję przemysł ten człowieku. No, no gdzie ten idiota? Ten idiota pewnie sejwuje. No, życie. Dziękuję, do widzenia.
Nice.
Ty co ty miałeś? Jaką ty miałeś broń? Ty miałeś chyba auga. Nie, ty miałeś S S G, dobra.
Nice, nice, nice.
Gdzie ty jesteś? Masz, bo masz lepszy respawn. Ja to temu gościowi dałem, dobra.
Co?
Czy kupię kurde yy, kamizelkę i wciul granatów. Możemy jechać. Lecimy.
Co? Paka mam.
B, go B. Dobra, jak ten żółty idzie. Mm, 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 mm. Idźcie tyłem, idźcie tyłem. Wjeżdżam, gips czysty.
Jest gdzieś mitka.
Yy.
Plantuję.
Plantujesz już? A, dobra, plantuję. Ja patrzę gips. I drzwi. Czekajcie, czekajcie. Pyk. Patrzcie wszystko, to gitara.
Idą za mną.
Gdzie? A? Dobra, ubity.
O kurwa.
Drugi też leży. No i sowo.
Nice.
No, mam sześć dziewięć, <laughs> hehe.
Mhm. Przypadek nie sądzę.
No, dokładnie. Dobra, lecimy. <clears throat>
trzy jeden i tak samo znowu.
O ty easy, kurde, to widzę, że trzy jeden, a ja siedem dwa, no. Nie oszukujmy się, wszystkie M V P zgarniam.
No.
Bibi!
T V.
Kurwa.
No.
Bijajcie, na długo ja idę gips. Kurwa, gips jest jeden chyba.
On jest
Ja pierdolę, kto te...
I wszyscy.
No się kurwa ktoś napierdalał. Gdzie jest gość?
On jest tam po lewej.
Kurwa, ej, drzwi, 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 drzwi. Ja pierdolę, sześćdziesiąt H P mówiłem. Ja pierdolę, jeszcze jeden, jeszcze cofnij.
Kurwa.
Masz moje granaty, rzuć, rzuć, no dobrze. Schowaj się, schowaj się, schowaj się w chuj. No do, dobre, dobra, idź tam, idź tam, idź tam, idź tam. Idź tam na krótko. Z nim na plecy. I wyjeb go. Chuj go wyjeb. Dawaj go, dawaj go. On wszedł na plecy chyba. Nie wiem, czy nie przeszedł przez tego smoka.
Lol.
Tam jest, tam jest, tam jest, skanuj go. Skanuj ciut, aha. Dawaj, wejdź na bombsite, wejdź na bombsite, spokojnie. Easy, ugrasz to. Później mi podniesie czwórkę, bo ja bez niej nie umiem grać. Jakaś biedną M czwórkę mają, ale okej. Dobra, zdupcaj, bierzemy czwórkę i zdupcaj. Nie, nie rozbrołem, nie rozbrołem, nie masz szans, uciekaj.
O, teraz.
Nice.
Man. I'm M V P.
<laughs> Wyrąbało go.
But we are rich.
Jej.
Don't worry. Don't worry, we are rich.
Okej. O kurwa, easy masz, czekaj, masz easy.
We can afford it.
Aha, kupiłeś. Łap.
No dobra.
Łap, kolego.
Wida w kraju.
Bida w kraju i kupiłem sobie przypadkowo A K, bo myślałem, że sobie nie kupisz. No ale okej. No chodźmy A. Ej, gaj, ej.
Eee, chuj, dobra. Idę tulnymi tunelami.
Gdzie A? Chodźmy A. Uwaga na skrót, dokładnie. Jeszcze jeden, jeszcze jeden skraca.
Dobra, idę na plecy.
O kurwa, dwóch! Dwóch! Jeden bot. Gdybym tu miał awkę, to bym im pokazał, ale nie mam. Bieda w kraju. Ojejku, gdzie ty easy jesteś? Pokażemy twojego skilla. A zginąłeś, nie.
Kurwa, idę sobie pod... pod...
Dawaj, dawaj, dawaj go. Ładny flash, no, no prosto na ryj twojego, no tak. <laughs>
Stary, to jest moje, to jest moja ten, ten taktyka.
O kurwa, nie wierzę, no. W ogóle laguje cię trochę. O kurde, ależ... Oluju! Czekaj, mam drzwi...
What? Mam laga czy chuj?
No właśnie nie wiem. Nie, no dostań przy pace, dostań przy pace. O, skam się tam za autem, za autem się przy...
Stary mi tak się przebiega, że...
Przycina cię, no nie? Jest tam?
O lol, laga mam.
Oluju.
Stary, on laga.
Nie, no ruszasz się. Jest tam, jest tam! Wyjdź mu po, nie po tej stronie mu wyjdź, nie po tej stronie mu wyjdź.
Stary mi...
User in your channel timed out.
No i wyjebało z jego, zajebiście.
Easy wyjebało cię z T S-a.
User entered your channel.
O lol, żyje?
Oluj, oluj, żyjesz.
E, chujowo.
Ty, ale cię ścina, ja pieprzę.
Kurwa no. Stary, bo właśnie teraz miałem takie coś, że ja strzelałem gościa, nie?
Jak go chujowało, to, to chujowo.
Ja go już trzy razy skróciłem, nie?
No siema, siema.
Hmm. Ja miałem laga takiego potwornego, że...
Dobra, ja gram awkę.
Sorry jak coś, ale...
No spoko, spoko, nie? W ogóle na Polaków żeśmy trafili. Dzięki ciebie, że... Ej, kurde, blaszka.
Powiedz im, że idziemy dolnymi tunelami.
Ej, właśnie mia miałeś coś duży ping przedtem chyba, bo w ogóle cię z T S-a wywaliło, przycinało cię w tym. W sensie...
Przycinało mnie, no, no.
Chodźcie na...
Dobra, chodźcie.
<laughs> Dobra. Uwaga na skrót.
O nie, jaka grę.
Eko? No to nie będę skracać. A jednak. O luju, nie trafiłem. Nie mają eko.
Memeko?
Nie mają. Ja jestem z zajebisty zawki, nie? Kurwa, nie, nie, nie trafię za chuja do gościa, nie? No nareszcie. Ej. Albo serwer laguje, albo ja nie wiem, serio. Też mam lekkie lagi. I myślę, że mnie wywali. W ogóle wczoraj grałem z Gulajem i strasznie lagowało serwery. O trzysta pingu, nie?
Money.
Nie kupiłem C Z-ki. Nice.
No, nice. Sorry, jak wygrywam T T, to lol, tak słabi są.
No jedziemy ich, no oni są sobie, wszyscy są, kurde, nie wiem, czy oni są bez rangi chyba. Dobra, jeszcze raz to samo. <clears throat> Ja patrzę tak na swój ping, mam osiemdziesiąt osiem.
Może Didosy?
D tak, dosy mam, dokładnie. Kurde, mogłem z, tą, z tym kałachem biegnąć. Znaczy z tym. Nie ma ich, na długiej. Longiem, longiem chodźcie. A, myślałem, że to kurde ktoś, a to ty.
Typ!
Jest, uciekaj, uciekaj!
E, obity strasznie. No, nice.
No dobra. Ale asysty nie dostałeś, a miał być obity strasznie.
No bo to z granata, stary.
<laughs> Obity strasznie dostał pięć H P pewnie i chuj, nie?
Dzisiaj Rekon się mnie w szkole pyta, czy, czy ma jakieś skiny, nie? Dla takiej kolegi, nieważne.
No.
Mówię, no mogę, mogę mu naj, co najwyżej skina do granata strzelić.
O kurwa, ostatnim nabojem. <laughs> Z domku.
O stary, o stary.
Skąd wychodzi?
O, stary.
O.
Ku. Save U S P.
<laughs> On ma U S P?
Boże, to, to, to naprawdę jest.
<laughs> Ugrałem, chłopaki, ugrałem.
No to na.
No, nice. Masz pakę za, w nagrodę.
Dzięki, tak.
<clears throat> Nie ma za co. <clears throat> Ale ten gościu był w ogóle lamus, on chyba cały czas do mnie przymierzał i we mnie nie trafił, ja w to nie wierzę, nie?
No. Oraz ten gościu ma trzy, trzy kile mniej ode mnie, ale ma więcej punktów przy tym.
Dobra, dobra. Idź, idź, idź w tunel, po hałasu.
O stary.
No posuń się! Nie blokuj mnie, proszę. O luju, ale nie przylagowało.
Od longa czysto.
Long czysty.
Dzięki.
Jest, jest jeden, jest jeden. Nie wiem, czy ma awkę.
Mam zero, kompletna, osiemnaście temu zostało.
No kurwa dostał było.
<laughs> On dostał w nogę, człowieku, od gościa. Gonimy go, gonimy. Gońcie go, ja was przypilnuję. Dobra. O kurwa, ale zajebisty flash ktoś rzucił.
No dzięki!
<laughs> No wiadomo, że ty, no nie?
No ale zeszłem tego gościa.
No i chuj, no ale z fleszy to ty umiesz na kurwa rzucać. O kurwa! Jeszcze jeden, jeszcze jeden. O kurwa, nie trafiłem. Jeszcze mnie ktoś...
No.
Ja pierdolę, jeden H P! Czeku mój mnie ubił, nie? Czaisz?
Co, co, co?
No, jeden H P mi dostało, bo mnie ktoś ubił. Ten, ten, ten...
Ja nie mogę być ostatni, bez jaj.
Gracz Koper.
No. Jadą mnie.
Aż, już taka bieda, kurde, że muszę kamizelkę kupić. <laughs>
No to bieda w kraju.
Nie da ciul, człowieku.
Chodź B, bo dawno B.
Nie no. Chłopaki B może?
Nie, no tak może B.
Idźcie z B, idźcie z B, ja idę awkę.
Mm, to jest zmogli.
Z bokiem, kurwa.
Świetny, wytrenowany flash, kurna. No co za kradzieje killów.
B czysto. Znaczy długa chyba czysta.
O,
Będziecie potem.
stary, na razie.
Dobra, ja im wbijam na plecy. Pewnie założę się, że w oknie są.
Nie, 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 flame.
Ty w ogóle, kurde, asystę ten gościu dostał.
Ej, ostatni jest tunel z U S P mnie z... No, dobra, już.
W którym tunelu? Tam jak się schodzi na...
Ma kanał.
na...
Tak, o lol. Nice.
Okej, no zaszłem, zdążyłem, wiesz? Ja ci powiem, zaszłem, doszłem.
Zaszłoś. Gdyby nie flame, to tego, znaczy tego ogień, to bym nie.
No dobra, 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 wiesz co jest, nie tłumacz się, nie tłumacz się.
Dobra, dobra, dobra.
Chodźmy, kurde, bo ja mam mawkę i co nie mogę postrzelać.
No i co? <laughs>
<laughs> A, chłopaki.
E, no C T T dziewięć jeden, no nie wierzę, no bez
Dobra, dobra.
Bo mi podawkę nie podchodzą.
jaj.
Ty umiesz strzelać zawki. Mhm.
Nie, kuźwa. A ty umiesz, czekaj, wiesz co, wyrzucę ci w następnej rundzie.
Hmm? Nie chcę dać. Stary, jak skróciłem.
O, bota zabiłem, czaisz?
Ty to to stary bota.
O luju! No wychyl.
Kurwa, jak mi wchodzą te głowy, to ja pierdolę.
Nie mam pojęcia. O kurwa, ale flash, easy jak zwykle, nie? Kurwa.
Mhm.
Ja pierdolę.
Każdym razem kurwa idę tego longa, jak dostaję jej głowę od niego, nie?
Sorry, ja nie mogłem wychylić, bo drugiego, bo C C Z reloadałem, sorry.
Fuck.
Dół tam, o szmata. Dobra, jest, już nie chciałem w ciebie strzelać, wiesz, bo bym go zabił. Dobra, pilnujcie tylko o easy, easy. Przypilnuj tam dołu, żeby mi nie weszli, ja sobie wezmę górę. <clears throat>
Smokowy ktoś.
E, o, e, my. Żółty żółć. Gdzie on tu wchodzi? Przemek zmienia broń. Frajer. Oni sejwują? A on sejwuje. Ja z dupcą. Idę go zabić jeszcze może się uda. I nie, to awkę stracę. Chodź. Gdzie ta pizda jest? Nie ma go. Masz go tam?
Nie.
A to zajebiście. Mimo oko.